Między innymi.
Ciekawa jestem, czy Kacper wie, co to jest retro gaming. Kacper, <laughs> wiesz, co to za przedmioty?
No, automaty do gier.
A, próbowałeś?
Kiedyś na jakichś salach zabaw stały automaty, no to namówiło się tatę, żeby wrzucił coina.
Tata pewnie wie więcej na temat fliperów, ale za to ty znasz się na tych cudeńkach, które tutaj mamy w studiu. Powiedz nam, cóż to za pojazdy?
Yy, Modele zdalnie sterowane, w większości, no czterokołowe, yy, są szybkie.
Szybkie? Bardzo. A to można w, ni-, nimi startować w zawodach? Ty startujesz?
To są modele przygotowane pod y, Mistrzostwa Polski, głównie pod halowe, ale niektórymi modelami można też wystartować na torach asfaltowych, które no, są dużo większe i na nich rozwija się też większe prędkości.
Mhm. Ja cię tak podpuszczam, żebyś się zaczął chwalić tutaj.
Mhm. Właśnie, bo ja próbowaliśmy wpisać w wyszukiwarkę nazwisko taty, ale wyskakuje twoje imię i nazwisko, ponieważ masz na koncie tyle sukcesów.
A ten największy, który jest dla ciebie najważniejszy?
Y, Drugie wicemistrzostwo Polski w klasie sto trzynaście i pół. Jest y, to moje duże osiągnięcie, bo do tej pory zdobywałem tytuły tylko z dziećmi w klasyfikacji juniorów, ale udało mi się już wejść na taki poziom, że udało mi się właśnie zdobyć tytuł y, wśród też dorosłych.
Boże, a dużo ćwiczysz?
Mm.
To dużo czasu temu poświęcasz?
Głównie na zawodach trenuję, ale zacząłem teraz od tego miesiąca ćwiczyć na symulatorze, który ma zbliżoną właśnie fizykę do prawdziwego świata.
Mhm. A masz piątki pewnie same, to ci tata pozwala, co? O, tata tutaj kiwa głową, jest wszystko okej, pod kontrolą.
No tak, tak, wszystko się zgadza, tak.
Ale lepsze to niż w komórce siedzieć, prawda?
No raczej.
No.
No dokładnie tak, to jest świetna pasja, świetny sport. Nasza przygoda zaczęła się od zakupu, e, od prezentu świątecznego i podejrzewam, że w większości widzów sport e, czy modele zdalnie sterowane kojarzą się właśnie z zabawą. Ale no jest drugie oblicze właśnie tego, tych modeli, to jest sport bardzo wyczynowy i tak naprawdę bardzo popularny na świecie. W Polsce zyskuje popularność.
Ale czekaj, czekaj, co to był za prezent? Kto komu dał?
No to Mikołaj pod choinkę Kacprowi przyniósł.
Aha, i to był taki model, tak?
<laughs>
Tak.
Tak, no już nie mamy go tutaj z nami, ale faktycznie to był taki model bardziej, no troszkę większy, offroadowy do zabawy takiej na zewnątrz, ale szybko jakby ta, ta, te kręcenie bączków wokół komina się nudzi, więc zaczęliśmy szukać innych atrakcji i w sumie przypadkiem trafiliśmy na zawody, które odbywały się w Kujawsko-Pomorskim. No i tak naprawdę od dwa tysiące siedemnastego roku regularnie w różnych zawodach startujemy i w tej chwili głównie koncentrujemy się na zawodach rangi Mistrzostw Polski.
Ale ty jeszcze przy okazji organizujesz, prawda?
E, tak, pracuję w firmie, która Jest partnerem wspierającym Komisję Modeli Samochodów R C w Automobil Klubie Polski i jako partner wspierający właśnie mamy możliwość organizacji rund Mistrzostw Polski.
A ty możesz brać udział w takich zawodach, jak jesteś organizatorem?
No tak, to się nie, wy, nie, nie wyklucza się jedno z drugim, także no to jest cała ekipa jakby, także to pracuje cały sztab ludzi, powiedzmy około dwudziestu do dwudziestu pięciu ludzi nad organizacją takiej rundy, no ale jak już wszystko jest ułożone, każdy zna swoją rolę, więc ja mogę sobie też wtedy pozwolić na trochę jazdy i przyjemności.
Prędkość zawrotna dla mnie.
Cudne.
Zacząłeś od małych samochodów, ja nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę z tego, że już zarażając syna pasją do motoryzacji, to te większe zabawki są znacznie droższe.
Ale chłopak sobie nieźle radzi.
Nie, ja jestem w szoku w ogóle bo, bo, kompletnym, bo za, mamy tutaj na pewno za chwilę jakiegoś mistrza Polski Formuły jeden albo jakieś będzie
Kto wie, prawda?
Następny Kubica będzie,
szaleństwo, słuchajcie.
Ale słuchajcie, są takie
Słuchaj,
oczywiście, czego ci życzymy.
przypadki.
pamiętaj, żeśmy się poznali.
<laughs>
Zróbcie sobie zdjęcie, póki to nie
Możemy autograf dobrze
Dla cioci Małgosi, wiesz, autograf później.
jest popularne.
I ja zatopię w żywicy później.
Ale słuchajcie, są,
O!
Razem, razem foto, wiesz.
<laughs>
są takie przypadki, jeszcze tylko powiem, właśnie w zeszłym roku w lipcu zawodnik F jeden, Oskar, pamiętasz nazwisko?
Piastri.
Piastri zdobył Grand Prix Węgier, wygrał, a piętnaście lat temu właśnie ścigał się modelami zdalnie sterowanymi, więc no, jest to...
To takich ścieżki tobie życzymy.
Wspaniale, słuchajcie, życzymy mnóstwa sukcesów, mnóstwa sukcesów Małgosiu, powiększania wspaniałej kolekcji i nowych pomysłów na żywicę epoksydową.
Dziękuję.
No dzisiaj nie macie, tylko tego nie przyniosłam, dlatego że złapałam gumę i jechałam autostopem do telewizji, więc zrobiłam niesamowity wyczyn. Jestem z wami, ale nie mogę pokazać swoich zbiorów.
Ja miałam bardzo podobne.
Wierzymy ci na słowo, że są przepiękne i zapraszamy następnym razem, wiesz, przywieź, żeby następnego dnia móc je <laughs> po prostu pokazać.
To po prostu jesteśmy umówieni na następny raz. Bo takie są ferie, żeby um, prezentować swoje pasje albo odkrywać, może zarażać się od naszych gości, drodzy Państwo właśnie. A mamy ferie i niech trwają.
A wszyscy cudownie motywujące. Małgorzata Potocka, Angelika Lichota, Szymon Pietrasiński i Kacper Pietrasiński byli z nami. Kłaniamy się nisko i dziękujemy wam
Dziękujemy.
Dziękujemy.
serdecznie.
Dziękujemy.
A co teraz?